Od wielu miesięcy na TikToku krążą żółte buty firmy japońskiej Onitsuka Tiger. Zwyczajowo wszyscy po prostu się chwalą, że kupili tego rodzaju buty, które ostatnio noszą celebrytki, przypuśćmy Kaja Gerber. Ale niewiele osób zna historię firmy Onitsuka Tiger. Powstała w 1949 roku i założył ją jeden człowiek i na początku było ich dwóch. I była to firma Onitsuka Tiger. Zajmowali się obuwiem sportowym, ponieważ chcieli wprowadzić w japońskie życie sportowy tryb życia i żeby młodzi ludzie, którzy powrócili z wojny, a także ci, którzy niestety z różnych powodów stracili zdrowie na wojnie, mogli próbować przynajmniej albo rehabilitować się, albo dbać o zdrowie i zacząć ćwiczyć. Ale do tego potrzebne było specjalne obuwie, ponieważ przypominam, Japończycy zwyczajowo lubią chodzić w japonkach. W latach 50. wypuścili pierwsze buty do kosza. A nie było to łatwe, ponieważ musiały mieć zakrytą kostkę i super przyczepność do podłoża. Ale fantastycznym sposobem przy jedzeniu ośmiornicy właściciel Onitsuka Tiger wpadł na pomysł, że trzeba coś takiego zamontować w podeszwie buta. Produkowali także pończochy dla baseballistów. W 1953 roku powstaje pierwszy but do maratonu, a to też nie było takie łatwe, ponieważ zwyczajowo maratończycy biegną 42 km i 200 ileś tam metrów i dodatku cały czas się zmagają z pęcherzami, które tworzą się z powodu tego, że noga się poci, nie ma przewiewu i jest problem. Nie dość, że walczą z 42 km, to jeszcze z bólem stóp i krwawiącymi piętami. Firma Onitsuka Tiger wprowadziła, że pierwsze buty do maratonu miały rozdzielone dwa palce i wyglądało to troszkę jak kopytko świnki. W 1954 powstają pierwsze buty z nylonu i to też było rewolucyjne, bo wcześniej buty nie chroniły przed deszczem. W 1955 powstają pierwsze buty do zapasów i te również musiały być wysokie, chronić kostki, a także i chronić palce, żeby się za bardzo nie podwijały. W 1956 powstają pierwsze buty, które służyły do skoków w dal i były stworzone ze sztucznej gąbki na zasadzie naturalnej gąbki. I ta sztuczna gąbka powodowała, że każdy krok był amortyzowany. W 1960 roku powstaje model do maratonu Mega Runner. I to jest początek wielkich sukcesów butów do maratonu. W 1966 roku do swoich butów dodają również obok materiałów, nylonów i przeróżnych innych faktur również i skórę Skórę ekologiczną, jak teraz mówimy, obok skóry naturalnej. W 1966 roku jest olimpiada w Meksyku i tam właśnie na tą olimpiadę pojawia się żółty model butów Mexico 66, a oprócz tego na tą właśnie olimpiadę powstaje specjalny kolor na butach, czyli niebiesko-czerwone pasy. W 1968 roku maratończyk z Kenii zdobywa srebro w butach Onitsuka Tiger. W 1970 roku powstają korkowce do gry w piłkę nożną. A w 1972 szyje również i firma specjalne buty do skoków narciarskich. W 1976 roku firma Onitsuka Tiger ubiera w buty złotego medalistę na 5 km i 10 km Lasse Viren. W 1977 roku po wielu zawirowaniach firmowych, powiem tak, firma Onitsuka Tiger zmienia się w ASICS. ASICS, ponieważ my tą firmę znamy już od lat 90. Ci, którzy uprawiali sport wyczynowo lub mniej wyczynowo, na pewno kojarzą. W 1983 roku wprowadzają do oferty również i wygodne buty miejskie. W 1988 roku Rosa Mata wygrywa maraton międzynarodowy właśnie w butach firmy Onitsuka Tiger. A w 1992 znów buty tej firmy wygrywają maraton, tyle że na nogach Japonki. W 1994 firma ubiera łyżwiarza szybkiego w kombinezon specjalistyczny, a także i w specjalistyczne łyżwy. No i przy okazji on wygrywa zawody. W roku 2000 na żeńskich nogach znów zostają buty zwycięzcami maratonu międzynarodowego. W 2002 roku firma ASICS wprowadza, reaktywuje kolekcję Onitsuka Mexico 66 i od tamtej pory cały czas powiększa asortyment o kolory, o wzorki, o rodzaje butów. Mogą być to wsuwane, mogą być klapeczki, mogą być półklapeczki, mogą być butami wysokimi za kostkę, mogą być również trekkingowymi butami. Cała wielka kolekcja, oczywiście można ją oglądać na stronie firmy Onitsuka Tiger. Firma ASICS łącznie z tą podfirmą Onitsuka Tiger zajmują się produkcją i tworzeniem butów specjalistycznych dla każdego rodzaju sportu. Wszystko, co jest związane ze sportem, firma ASICS się tym zajmuje. Również i ubraniami sportowymi lub jak się to teraz mówi, outdoorowymi. A tak komercyjnie mówiąc, to Bruce Lee w filmie Gra Śmierci w 1968 roku był ubrany W żółty kombinezon i buty, żółty model firmy Onitsuka Tiger. Oczywiście później w 2003 roku pokazała się w tym kostiumie stylizowanym. Ubrała się Uma Thurman. Chociaż my w Polsce mówimy Uma Thurman. Wiecie, ta dziewczyna z Kill Bill, która ile razy ją zabili, tyle razy wstała. I tak jak zaczęłam na początku, mnóstwo celebrytów zaczęło chodzić w tych butach, mnóstwo filmików, że osoby kupują te buty. Najtańsza wersja jest od 490 zł w górę. Więc jeżeli komuś podobają się te żółte buty lub w innym kolorze, ale ten model Mexico 66, to jak najbardziej znajdzie ich w sieci bardzo dużo. Przy czym z tego, co patrzyłam na ich stronie, buty zaczynają się od 490 zł, więc nie należą do najtańszych. No ale historia ma swoją cenę. Pamiętajmy, firma powstała w 1949 roku. Ja dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmików.